Witajcie, z tej strony LEGOmanka, a ja zapraszam Was do kolejnego odcinka z serii Zrecenzujmy To. Dzisiaj omówimy sobie kolejny zestawik z serii Hidden Side, a będzie to wrak łodzi rybackiej, jak już widzicie. Ogólnie z podstawowych informacji zestaw kosztuje 129,99 zł oraz zawiera 310 elementów. No ale może sprawdźmy z tyłu, co ten zestaw dokładnie zawiera, po jakieś konkretne informacje. I jak już widzicie, w zestawie dostaniemy tutaj łódź rybacką, krokodyl, na którym mi najbardziej zależy, oraz ten piesek super, oraz tutaj naszą dwójkę bohaterów w jakimś tutaj kajaku albo czymś w tym stylu. Ogólnie mam nadzieję, że tym razem przy tym zestawie tryb ar mi zadziała i wszystko będę mogła Wam pokazać tak, jak chciałam. Także jak już widzicie, zestaw został złożony i możemy na spokojnie przejść do jego recenzji. Zaczniemy tradycyjnie od minifigurek, tym razem od minifigurek superbohaterów, że tak to ujmę. Mamy tutaj chłopaka, który również, tak jak nasza koleżanka z baru z sokami, trzyma telefon. Tym razem tutaj, jak można zobaczyć, łapie niebieskiego ducha w swojej aplikacji. Także dość ciekawie. Co do samej minifigurki, muszę przyznać, bardzo mi się podoba ten element z kapturem. Jest to jeden element czapka i kaptur, który wygląda po prostu fenomenalnie. Muszę przyznać, bardzo ułatwia rzeczy niektóre, no i wygląda też cudownie. Z drugiej strony twarzy mamy, jak widzicie, przerażoną twarz, jakby zobaczył no ducha tradycyjnie. No a z przodu taki luzacki. Ogólnie z takich ciekawostek to jak widzicie tutaj do kieszeni spodni, tylko to dobrze wyostrzę, ma przyczepioną taką kosteczkę. Jak możemy się domyśleć, jest to prawdopodobnie jego pies, do którego omówienia przejdę już za chwilę. Tutaj znowu widzimy naszą koleżankę, tylko że tym razem w zupełnie innym wydaniu, ponieważ tym razem posiada inną bluzkę. Jak widzicie, jej koszulka, może tu ściągnę jej włosy, żeby lepiej było widać. Na koszulce posiada, że tak powiem, zarzuconą przez ramię nerkę różową, co dodaje trochę, że tak powiem, świeżości w tych minifigurkach. No, twarzyczka taka jak w poprzednim wariancie. Nic nowego nie dostajemy tutaj. No i sama minifigurka pana tutaj z kutra rybackiego, jak widzicie, prezentuje się interesująco. No nie ma podwójnej twarzy, jak widzicie tutaj jego nie kołnierz, tylko kamizelka, że tak to ujmę, no nie wiem, jako shorty, o. Tutaj mają jeden pasek opuszczony, a tutaj natomiast również. Co mi lekko przeszkadza, to jak widzicie odcienie spodni do odcienia tutaj tego elementu nadrukowanego troszkę się różnią, no ale to jest mały detal. No i może przejdźmy do najważniejszej minifigurki.
Opętany tutaj nasz kierowca, kapitan statku, jak widzicie, prezentuje się po prostu cudownie. Sam kapelusz, że tak powiem, taki no rybacki, no nie wiem jak <laughs> powiedzieć, taki na sztorm, że tak powiem, prezentuje się cudownie. Tutaj jak widzicie, nasz bohater posiada parę macek, które wyrastają mu z pleców, po prostu cudo. No ale oryginalnie ta minifigurka, że tak powiem, jeśli nie chodzi o wersję duchową, no to prezentuje się następująco. Tak po prostu na chwilę Wam ją pokażę, żebyście mogli się jej dokładnie przyjrzeć. Ogólnie minifigurka, jak widzicie, nie posiada podwójnej twarzy, więc szkoda. No ale rozumiem, dlaczego to zrobili. No i sam minifigurka, jak widzicie, stary rybak, prezentuje się super. Także przejdźmy teraz do figurek zwierzaków. Jak widzicie, największą figurką zwierzaka w tym zestawie i jako taką nowością jest minifigurka, w sumie figurka białego krokodyla albinosa. Jak widzicie, ma tutaj oczy zamalowane na czerwono. No i sama paszcza, jak zwykle w takich zwierzaczkach, jest otwierana. Drugim natomiast zwierzakiem, jak już możecie się domyślać, jest tutaj nasz piesek. Jest to taki, mam wrażenie, duszek pieszy. Poczekajcie, tutaj Wam spróbuję to wyostrzyć bardziej. O, jest to taki bardziej duszek pieszek, duch pies, <laughs> że tak powiem, ze względu na to, że ma tutaj na dole takie przezroczyste elementy, ale sam piesek, muszę przyznać, wygląda bardzo uroczo. Jeśli chodzi o takie zestawy elementu, nie licząc łodzi, to dostajemy tutaj kajak, kanu, jak to woli, jak to kto <laughs> nazywa. Ja to nazywam kajakiem z tutaj brązowym wiosłem. I dostajemy tutaj również taką element potworny, ja że tak to nazwę. Dostajemy tutaj skałkę. No a co skałka robi? Tutaj oczywiście przy dobrym ruchu powołujemy ją do życia. No i dostaje tutaj ząbki, no i oczywiście jest opętana. Jedyne, czego nie rozumiem w tym elemencie tutaj, to jest ten tutaj fragment. Nie wiem, czy tu chodziło o to przede wszystkim, żeby był pod skosem, no ale jak widzicie, jest trochę ruchomy i nie wiem, czy to miała być jakaś wyrzutnia, może czy coś w tym stylu wcześniej planowane, no ale wygląda nawet ok, jeśli chodzi o całą ten tutaj fragment konstrukcji. No ale przejdźmy do najważniejszej, największej w sumie części tego zestawu, czyli do kutra rybackiego. Jak widzicie, nazywa się Maria. <laughs> Z takich ciekawostek. No i co do samej konstrukcji, ogólnie według mnie łódź wygląda ok. Jak widzicie, tutaj mamy małe wnętrze z różnymi panelami kontrolnymi i tutaj miejscem do sterowania łodzią. Również dostajemy tutaj skrzynkę z różnymi owocami morza, rybami oraz obstawiam, że to są krewetki, no bo to jest łódź rybacka, która w sumie łowi krewetki.
No i tutaj oczywiście element, który pozwala nam się zabawiać w wirtualną rzeczywistość, czyli to pokrętło z czterema różnymi kolorami. Muszę przyznać, trochę odstaję od tego zestawu, mogli je jakoś może trochę bardziej ukryć albo z tej strony również coś zabudować, ponieważ jak dla mnie to wygląda takie trochę niesymetryczne, że tak to ujmę. W sensie, jak dla mnie z tej strony jest za dużo rzeczy, natomiast tutaj jest taka trochę mała pustka. No ale mniejsza o to. Jeśli chodzi również o jakieś dodatkowe elementy zabawowe, że tak to ujmę, no to tutaj możemy rozłamać naszą łódź na pół, przez co możemy się zabawić w scenkę, że na przykład zatopiona łódź, czy coś w tym stylu. No ale co wy sądzicie o tym zestawie? Ja się na razie z wami żegnam, trzymajcie się i cześć!